Dzień dobry, nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo chciałam Państwu powiedzieć o możliwości starania się o dofinansowanie w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych w związku z konkursem, który został ogłoszony. Otóż od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest możliwość składania wniosków. A zatem, zważywszy na to, że dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego czerwca, jest jeszcze dziewięć dni na złożenie wniosku o takie dofinansowanie. Można otrzymać dofinansowanie do projektów poprawiających warunki pracy, a zatem na B H P. I mogę Państwu powiedzieć, że naprawdę to pojęcie jest bardzo szeroko ujęte w regulaminie tego konkursu, a kwota, którą można otrzymać, jest szczególnie dla mikro i małych przedsiębiorców korzystna, bowiem dla przedsiębiorców, którzy zatrudniają, czyli zgłaszają do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i odprowadzają składki od jednego do dziewięciu, em, pracowników, niekoniecznie pracowników, ale odprowadzają od tych osób składki, można otrzymać maksymalną kwotę dofinansowania w kwocie stu trzydziestu dziewięciu tysięcy na inwestycje, czyli na te koszty inwestycyjne, natomiast na usługi doradcze tysiąc złotych. Zaś dla dużych przedsiębiorstw jest to kwota czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy. Zatem wydaje się, że różnica nie jest duża, podczas gdy ilość osób zgłaszanych do ubezpieczeń społecznych jest zasadniczo inna. Proporcjonalnie jest też do małych przedsiębiorstw, które mogą uzyskać dwieście dziesięć tysięcy, średnich przedsiębiorstw trzysta czterdzieści tysięcy. Ważnym jest jednak, że w ramach tego konkursu przewidziane jest, że aż kwota dziewię-, że aż dziewięćdziesiąt procent kwoty przeznaczonej na to dofinansowanie zostanie przeznaczone dla mikroprzedsiębiorstw. Dlatego postanowiłam nagrać to wideo, żeby Państwo wiedzieli, że jest taka możliwość, że macie jeszcze dziewięć dni, żeby przygotować te wnioski. Oczywiście wniosek, załączone dokumenty, nie jest to proste, ale też bez przesady. Jeżeli będzie Państwu zależało, na pewno sobie z tym poradzicie. Dlaczego warto? Ponieważ przedmiotem dofinansowania mogą być, tutaj Państwu przeczytam, żeby się w tym zakresie nie pomylić, ale naprawdę te pojęcia, instalacje i urządzenia są bardzo szerokie, bowiem mogą być to bezpieczeństwo instalacji technicznych, maszyn, urządzeń, miejsc pracy, urządzeń chroniących przed hałasem czy drganiami, oświetlenie miejsc pracy, stanowisk pracy, ochrona przed promieniowaniem optycznym. Myślę, że nie ma takiego zakładu pracy, w którym tego rodzaju dofinansowanie by się nie przydało. Urządzenia oczyszczające i uzdatniające powietrze. Patrząc na to, że dzisiaj mamy za oknem trzydzieści pięć stopni, z całą pewnością są to urządzenia, które mogą się Państwu przydać. Urządzenia do mechanicznej wentylacji powietrza. Także naprawdę, proszę Państwa, no pojęcia tego rodzaju urządzeń są bardzo szerokie. Sprzęt i urządzenia służące poprawie bezpieczeństwa pracy w wysokości. Sprzęt i urządzenia służące ograniczaniu obciążania układu mięśniowo-szkieletowego.
Teraz naprawdę już takich urządzeń jest mnóstwo. Myślę, że nie jeden pracodawca chciałby, żeby jego pracownicy czuli się wypoczęci, zrelaksowani w miejscu pracy, a kiedy może uzyskać na to dofinansowanie stu czterdziestu tysięcy, myślę, że warto się postarać o takie dofinansowanie U S P S, dlatego, proszę Państwa, poświęcam temu swoje nagranie. Staram się, żeby te nagrania były dla Państwa merytoryczne, ale wiem, że często te dofinansowania bardzo zmieniają to, jak wygląda Wasz zakład pracy, dlatego też jeżeli tylko jest taka możliwość, to staram się Państwu je prezentować i mówić, że można skorzystać, można spróbować. Tak może akurat w Państwa wypadku uda się spełnić wszystkie te kryteria. Ale to, co ważne, możecie dostać te środki finansowe także na sprzęt i urządzenia służące poprawie bezpieczeństwa pracy w przypadku narażenia na czynniki chemiczne czy szkodliwe czynniki biologiczne, ale też środki ochrony indywidualnej. Patrząc na to, co ostatnio się działo chyba w każdym przedsiębiorstwie, w każdej firmie, to środki ochrony indywidualnej naprawdę <clears throat> były bardzo potrzebne. A teraz to, co w moim przekonaniu jest istotne. Gdybyście Państwo zdecydowali, że potrzebujecie dzisiaj rzeczywiście takiego rodzaju dofinansowania, to będzie ono oceniane pod kątem merytorycznym. I teraz jak? Otóż sprawdzanie będę zgodność ujętych we wniosku z obowiązującymi przepisami, no to jest oczywiste, ale ocena, czy wskazane cele są szczegółowo opisane, są mierzalne, realne, patrząc na to, że mamy poprawić warunki B H P w naszym miejscu pracy, czyli w naszym przedsiębiorstwie, to jest kluczowe. Ocenę adekwatności zaproponowanych rozwiązań, czy te do poziomu ryzyka występującego u wnioskodawcy, ocenę niezbędności, efektywności wydatków projektu. Patrząc na to, że naprawdę, jeżeli chcemy poprawić warunki pracy naszych pracowników, osób, które u nas świadczą pracę w miejscu pracy, na pewno warto się zastanowić nad tym, jakie ryzyka u nas występują, co jest nam na dzisiaj najbardziej potrzebne i co może naprawdę wpłynąć na jakość pracy tych osób, które u nas są. Czy ten cel, który chcemy osiągnąć, najlepiej jest osiągnąć poprzez te środki? Myślę, że każdy z Państwa intuicyjnie to czuje i nie trzeba tego szczegółowiej omawiać. Niemniej, żeby Państwo się zastanowili, jak to uzasadnić, bo to jest najważniejsze. Jeżeli Państwo się zdecydujecie, że chcielibyście taką dotację, no to przede wszystkim powinniście zwrócić na to uwagę, aby argumentacja była taka, żeby przekonać osobę, która będzie weryfikowała Wasz wniosek. A więc wykażcie wówczas, że takie ryzyko u Was w zakładzie pracy istnieje, co chcielibyście poprawić, dlaczego właśnie w ten sposób, który chcecie to zrobić, poprawicie, a wtedy myślę, że szansa na to, że Wasz wniosek zostanie zaakceptowany, będzie dużo większa. Na dzisiaj te króciutkie wideo. Gdy mieli Państwo do mnie więcej pytań, oczywiście proszę je kierować w komentarzach. W zakresie samego wniosku możecie Państwo zweryfikować stronę Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, tam też są szczegółowe informacje o regulaminie konkursu. A za dzisiaj serdecznie dziękuję i zapraszam na następne wideo.